Najpierw jedli proszek do prania, potem dusili się sznurówkami. Dzisiaj jedzą przysmak dla koni.
Oh my God. Pycha.
Bo ja to zaraz całe zjem.
Przed Wami akt zbiorowego upadku inteligencji. No bo kiedy influencerka z milionowymi zasięgami je żarcie dla koni i mówi hmm, dziesięć na dziesięć polecam, no to nie mamy problemu z cukierkami dla koni. Mamy problem z tym, że algorytm premiuje debilizm. Zapraszam na film.
Cały materiał już na kanale OK T V na YouTubie.
Polskie influencerki jak Marta Rentel czy Lexi Chaplin dołączyły do trendu, gdzie je się przysmak dla koni po prostu.
To są przekąski dla koni.
Otóż nagrania, na których testuje się, je się, liże, podgryza końskie smakołyki, zbierają milionową publiczność. Przy okazji wywołują falę krytyki, no ale przecież to grzeje algorytm i premiuje wideo.